Dzień dobry wszystkim. Zgoniłem towarzystwo, tam dwa zamojskie górą. Już chwilę chodzą. Tu cała zgraja. Tam dwa górą. Tu parę już siadło. Tam fajnie dwa odbiły w górę. Chyba będą siadały zaraz, bo jastrząbek. Tam górą. Lata towarzystwo. Fajnie się zrobiło, wczoraj mgła była. A dzisiaj takie przejrzyste niebo, suche powietrze. To i latają coś tam. Wszystko tam lata, i zamojskie, i winery. Wszystko razem. Taka banda.
Nie wiem, sierpówka i już się boją. O, rozsypało się to towarzystwo. O, winerki siadają. Winereczki. O, tam jeszcze trochę zostało towarzystwa. Tam zamojskie. Ale też siądą, widzę. O, są zamojskie. I tam zobaczcie, sama <laughs> śmiga. Ona potrafi godzinę sama latać. Te siadają, a ona sobie śmiga. Tak. A ona tam w górze. No dobrze, zimno w rękę, mróz. Są ptaszki, coś tam latają. Szału nie ma, ale latają. No, samotna lata. Biała samiczka, ale mówię, lotny gołąbek. O, także tak u mnie. No dobrze. Udanego weekendu wszystkim życzę. Jutro dzień targowy, także się wybiorę pewnie. A pokażę wam jeszcze wiosnę, tak na koniec. Pokuliły się ciemierniki. Kwitną, przywiśniegi jeszcze takie. No i oczar kwitnie. Oczar kwitnie. O, takie kwiatki na oczarze. A ta daje górą. Dobrze. To do następnego. Trzymajcie się.